Wyobraź sobie Anglię końca osiemnastego wieku. Ulice pełne kurzu i błota, powietrze ciężkie od dymu palonego węgla i pary unoszącej się z kominów fabryk. Ludzie spieszą się do pracy, a ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Rewolucja przemysłowa właśnie się zaczyna. Epoka, która zmienia każdy aspekt codzienności. Pracę, dom, rodziny, miasto i społeczeństwo. Jeszcze kilka pokoleń temu większość ludzi żyła na wsi, utrzymywała się z rolnictwa lub ręcznego rzemiosła. Teraz fabryki, maszyny parowe i krosna mechaniczne wprowadzają nowe zasady gry. Rytm wyznacza zegar fabryki, nie natura ani pory roku. Wiejskie wspólnoty, gdzie czas płynął wolno, a praca była związana z rytmem słońca i pór roku, odchodziły w zapomnienie. Migracja do miast przybrała masowy charakter, a nowi mieszkańcy musieli nauczyć się życia w zupełnie innym, zmechanizowanym świecie. Uczestniczenie w tej przemianie nie było wyborem. Dla milionów ludzi było to przetrwanie. Codzienny trud, hałas, niebezpieczeństwo i monotonność stały się częścią życia. Dzień robotnika zaczyna się jeszcze przed świtem. Dzwony fabryczne wzywają ludzi do pracy, mężczyzn, kobiety i dzieci. Droga do pracy bywała ciężka. Woda w błotnistych ulicach, kurz unoszący się nad brukiem, zimno w czasie zimy. Wielu przychodziło z odległych wiosek, a wczesna pora wymuszała wstanie przed piątą nad ranem. W tych nowych przemysłowych centrach dzień i noc zdawały się mieszać, a sztuczne światło lamp gazowych rzucało ponury blask na ulice, po których sunęły cienie zmęczonych tłumów. Gdy wchodzisz do fabryki, od razu uderza cię hałas maszyn, krosna, młyny parowe, prasy i maszyny tkackie. Metal zgrzytał, pasy transmisyjne świszczały, a wszechobecny stukot i warkot tworzyły kakofonię, która ogłuszała i nie pozwalała o sobie zapomnieć nawet na chwilę. Para szczypie oczy, powietrze pełne jest włókien bawełny i spalin. Maszyna nigdy się nie męczy, ty tak. Twój dzień to wyścig z czasem i rytmem mechanicznych olbrzymów. W większości fabryk robotnicy pracowali po dwanaście szesnaście godzin dziennie. Nie było przerw. Jeśli spóźniłeś się lub zrobiłeś błąd, kara finansowa, bicie, a czasem wyrzucenie z pracy były codziennością. Władzę absolutną sprawowali nadzorcy, których głównym zadaniem było utrzymanie tempa i dyscypliny za wszelką cenę. Nie tylko mężczyźni obsługiwali maszyny. Kobiety i dzieci były niezbędne w fabrykach włókienniczych, przędzalniach i kopalniach. Dzieci często miały pięć sześć lat, a ich zadaniem było wślizgiwanie się w ciasne przestrzenie maszyn, czyszczenie i przekładanie włókien. Ich zręczne ręce pozwalały obsługiwać sprzęt w miejscach, gdzie dorośli nie mogli dotrzeć. Wydawać by się mogło, że ich dzieciństwo skurczyło się do kilku zaledwie lat, by potem stopić się z bezlitosną rzeczywistością hali fabrycznej.
Kobiety pracowały przy przędzalniach i piecach kopalnianych. Codziennie wykonywały monotonne czynności, często w toksycznym powietrzu lub przy wysokiej temperaturze. Każdy błąd mógł skończyć się amputacją palców, poparzeniem lub poważnym wypadkiem. Stanowiły one często większość siły roboczej w tekstyliach, a ich praca, choć kluczowa, była wyceniana znacznie niżej niż praca mężczyzn. Pylica w kopalniach węgla, uszkodzenia słuchu od maszyn, problemy z kręgosłupem. To były choroby zawodowe, które niszczyły zdrowie młodych ludzi. Jednak praca w fabryce dawała minimalny dochód, a bieda na wsi była jeszcze gorsza. Był to więc wybór pomiędzy jedną formą nędzy a drugą. Z tą różnicą, że ta miejska oferowała choć złudne poczucie postępu. Po pracy robotnicy wracali do domów, które ledwie można nazwać mieszkaniami. W miastach przemysłowych, takich jak Manchester czy Birmingham, domy robotnicze były ciasne. Często kilka rodzin mieszkało w jednym pokoju, bez kanalizacji, bieżącej wody czy wentylacji. Ściany były wilgotne, a w powietrzu unosił się zapach stęchlizny i ludzkiej biedy. Choroby, cholera, tyfus, gruźlica były codziennością. Miasta rosły szybko, chaotycznie. Nowe dzielnice powstawały przy fabrykach. Brak infrastruktury, ścieki w ulicach, brak higieny sprawiały, że życie było ciężkie i niebezpieczne. W tym tyglu ludzkich dramatów i walki o byt rodziły się jednak pierwsze iskry oporu. Jednocześnie powstawała nowa tożsamość społeczna. Robotnicy zaczynali rozumieć, że są częścią wspólnoty, a ich los zależy od solidarności i walki o prawa. Maszyny parowe, młyny wodne i mechaniczne krosna zwiększały wydajność produkcji. Z jednej strony większa produkcja, dostępność towarów i rozwój miast. Z drugiej ogromne obciążenie dla robotników. Maszyna nigdy się nie męczyła, nie chorowała, nie potrzebowała przerwy. Ludzie musieli nadążyć za jej rytmem. Stawali się przedłużeniem żelaznych mechanizmów, trybikami w wielkiej, nieczułej maszynerii, której celem była tylko i wyłącznie produkcja. Transport również przechodził rewolucję. Koleje, kanały i statki parowe umożliwiały szybki przepływ towarów i ludzi. Miasta stawały się centrami przemysłu i handlu. Robotnicy byli częścią łańcucha, często nieświadomie, uczestnicząc w narodzinach globalnej gospodarki. Widok pociągów towarowych wypełnionych wyrobami z ich fabryk był namacalnym dowodem na to, że zmieniają świat, nawet jeśli sami nie odczuwali z tego żadnych bezpośrednich korzyści. Rewolucja przemysłowa zmieniała życie rodzinne. Ojciec i matka spędzali długie godziny w fabrykach. Dzieci często także pracowały, a więzi rodzinne były napięte. Dom, który powinien być ostoją, stawał się jedynie miejscem na krótki sen i posiłek. Jednocześnie rodziła się świadomość wspólnych interesów. Powstawały pierwsze związki zawodowe i strajki, które domagały się krótszego dnia pracy, bezpieczeństwa i godnych warunków życia.
Pojawiały się również napięcia polityczne. Rewolucja przemysłowa zmieniała układ sił społecznych. Bogaci fabrykanci stawali się nową elitą, a dawni właściciele ziemscy tracili znaczenie. Robotnicy zaczynali walczyć o swoje prawa, a rządy musiały reagować, wprowadzając pierwsze przepisy B H P i prawa pracy. Był to powolny, pełen oporów proces, w którym każda zdobycz społeczna okupiona była walką i poświęceniem. Mimo trudnych warunków ludzie szukali rozrywki i edukacji. Niedziela była czasem odpoczynku, spacerów po mieście, uczestnictwa w kościele czy lokalnych festynach. Tanie gospody i piwiarnie stawały się miejscami, gdzie można było zapomnieć o fabrycznym znoju, wymienić wieści lub przedyskutować sprawy bieżące. Dzieci uczęszczały do szkół robotniczych, jeśli były dostępne. W miastach pojawiała się prasa, literaturą i opowiadania, które dawały poczucie, że świat jest większy niż codzienny trud fabryki. Kultura robotnicza rozwijała się spontanicznie. Pieśni, opowieści, wspólne święta i symboliczne obchody wydarzeń przemysłowych tworzyły poczucie wspólnoty. W tych prostych formach wyrażała się tęsknota za godnością i lepszym życiem, a także rodząca się klasowa dumna. Kobiety w fabrykach pełniły niezwykle ważną rolę. Były odpowiedzialne za produkcję, kontrolę jakości i wychowanie dzieci, często równocześnie. Ich praca była niedoceniana, ale niezbędna dla funkcjonowania fabryk. To one często były tym spoiwem, które utrzymywało rodzinę razem, łącząc fizyczny trud z emocjonalnym wsparciem w tych niezwykle trudnych warunkach. Dzieci, które dorastały w epoce przemysłowej, uczyły się szybko samodzielności i pracy. Wielu młodych ludzi nigdy nie znało życia na wsi. Dla nich codzienność była hałasem maszyn, pyłem i ciągłym pośpiechem. Ich wyobrażenie o świecie kształtowało się w cieniu kominów, a marzenia o lepszej przyszłości często były jedynym, co dodawało sił do przetrwania. Uczestniczenie w rewolucji przemysłowej oznaczało życie w ciągłym pośpiechu, hałasie i niebezpieczeństwie. Ludzie pracowali ciężko, często kosztem zdrowia i życia rodzinnego. Jednocześnie byli świadkami narodzin nowoczesnego świata, miast przemysłowych, transportu, technologii i globalnej gospodarki. W ich żyłach płynął nie tylko pot, ale i ogromna, często niedostrzegana odwaga, by stawić czoła zupełnie nowej erze. Dzięki pracy robotników, kobiet i dzieci powstała nowa rzeczywistość, choć brutalna, dawała też możliwość rozwoju społecznego i technologicznego. Ich wysiłek stał się fundamentem współczesnej cywilizacji. Rewolucja przemysłowa uczy nas, że postęp ma swoją cenę, a ludzie, którzy go tworzą, żyją w świecie pełnym trudów, ale też nadziei i możliwości zmiany.